Hejka, hejka. Pablo, drugi odcinek Test Drive Unlimited Solar Crown. E, woli ścisłości, w poprzednim odcinku mówiłem, że jest tu pewnie tylko jeden tryb, jeden poziom trudności, ale się myliłem, bo mamy w samochodach wspomaganie jazdy. Ja se gram na nowicjuszu. Tu chodzi tylko o wspomaganie jazdy. Może pokażę, co jest. No, tu niby osiem procent więcej się zarabia, ale są mniejsze ułatwienia jazdy. Na ekspercie trzydzieści trzy procent, ale dobra, niech będzie ten nowicjusz. Lat mam czterdzieści dwa, a nie czterdzieści trzy. W poprzednim odcinku się pomyliłem. I co? A, no i jakoś tak chciałem dużo wcześniej nagrać odcinek, ale jakoś tak wyszło, że dopiero teraz nagrywam. No i dobre, to jedziemy na lądowisko dla helikopterów. Już nawet nie pamiętam, co, yy, kto to mnie wysłał. Znaczy ta babka chyba, ale po co dokładnie, nie wiem. Yy, zerknijmy se. Lądowisko... E, lądowisko dla helikopterów. Bliziutko jest. No to jedziemy sobie, zawracamy.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Troszkę przyciszyłem grę, bo nie do końca mnie było dobrze słychać.
You have arrived.
Lądowisko przytrzymaj, aby wejść. No to dajemy. Co tu mnie czeka?
Your performances have been excellent, but I never doubted your abilities. Well, this car needs to stay here, but you and I are off to the Solar Hotel, the focal point of the competition.
Mhm, do Solar Hotel, Hotel sobie pójdziemy. Pewnie, pewnie helikopterem, tak? Tak. No to bajer. To jest taki wstęp do tej gry, ale ciekawy wstęp.
five hundred meters high, one hundred twenty floors, we are now at the top of the Solar Hotel. It is the highest building in Hong Kong and was built specially for the competition.
Jesteśmy na szczycie.
But that's not even scratching the surface. The Solar Crown is much more than a competition. It's a new perspective on the world.
Sporo mi mówią. Ta babka mi sporo mówi.
Good. I have an urgent matter to sort out. Take the elevator. It will take you directly to your suite. And for anything else, Alyss will be more than happy to guide you.
Okej.
Welcome to your room. The Solar Crown ensures every participant has one. I'm Alyss. I will help you manage your racing schedule from the information panel in your room. I will also help you organize your activities.
No dobra.
By the way, Miss Hughes is waiting for you at the dealership. Take the elevator and go to the hotel lobby. A chauffeur will drive you to the dealership.
Salon samochodowy. Zobaczmy, jakie ceny i jakie autka. Dobra, a co jak pójdę do dressingu? Gdzie ten dressing był? Tu. Coś będzie do kupienia? Czy coś? No, ale nie mam nic za bardzo. O, spoko. O, można się przebrać. Może to? <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, to będzie ładniejsze. Dżinsy.
Tweet, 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 S M S.
Cyk, cyk. Dobra, te dam. A nie chcę usunąć. Aha, w ten sposób. Dobra, kurde, które lepsze? Te, dobra. Tu nie ma nic. Tu jest zegarek. Skarpetki, buty. Buty damy. Te. No i tyle. Wyjście. Anuluj. Nie chcę tego. Dobra. Okej. Jeszcze zobaczę, co tu jest.
Pokaż interfejs. Bitwa klanów. No jeszcze, jeszcze nie wiem do końca, o co tu kaman dokładnie, oprócz ścigania się. Idź do poczekalni.
This is the lobby of the Solar Hotel, where you will find several services, like the clothing store and beauty salon. It's also where you can meet the other Solar Crown competitors. The other participants are currently racing, but you will find them here throughout the competition. Like you, they have successfully passed the selection races. Your chauffeur is waiting for you at the lobby entrance. He will take you to the dealership.
Okej, jedziemy do dealer. Porozmawiaj z pracy. Tam idziemy. Gdzie tu się schodzi? Tu. No idzie szybciej. No. Porozmawiaj z pracownikami parkingu. Idź do salonu samochodowego.
Miss Hughes has asked me to drive you. Please, follow me.
Dobra, a do salonu wybierz opcję szybka podróż. No to szybka podróż. Jak tą szybką podróż zrobić? Aha. Dobra.
Ah, good. Perfect timing. What do you think of the dealership? As part of the competition, we have made many places like this one available across the island. We want to ensure our participants have access to the best cars possible. However, you won't be able to drive some of these cars until you've gained enough reputation.
Czyli reputacja otwiera nowe możliwości.
The organization has the means to match its ambitions. And as it happens, here are the first three cars available to start the competition. Take your pick.
Take your pick.
The Solar Crown would like to credit your account with your first solar coins. As for me, I must leave you for the time being, but I imagine we'll have the pleasure of speaking again.
No, ile mi dadzą?
In the meantime, you can now compete against other members of the Solar Crown. Good luck!
Dobra. Pierwszy zakup. Kup samochód. Ile mam kasiorki? dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Mustangi są fajne. Co jeszcze jest? Jakiś taki. Co to jest? A, Nissan. Nissan. Jakiś Z. Słabo znam to auto. I tu jeszcze jest coś. Alpine. No to wyświetl informację o tym.
If you're not sure which car to choose, try it out first. That's what the test drive is for.
A, okej. Można się przejechać, jazda próbna. Wyjdź. Ja chyba tego Mustanga kupię. Ale to wszystko w następnym odcinku. W międzyczasie ja sobie posprawdzam dokładnie te samochody, trochę się rozglądnę po tej grze. I wracamy w trzecim odcinku. Dzięki, trzymajcie się, hej!